Zrobię wszystko, by zdobyć Cookie Crisp. Cookie Crisp wyglądają i smakują jak ciasteczka z czekoladowymi kawałkami, a tak naprawdę to pyszne płatki śniadaniowe.
O nie!
Nareszcie moje! O nie, znów to samo! Następnym razem będą moje.
Teraz w drogeriach Rossmann. Pasty do zębów Blend-a-med Clinic Line 75 ml za 11,99. Rossmann, dbamy o Ciebie.
A Wojtek mówi, że jego rodzice mają dużo sałaty.
Tam moi rodzice mają sałatę, kapustę, ogórki, pomidory. Codziennie ile chcą.
W Kauflandzie świeże produkty 3 razy dziennie. Niedrogo. Filet z kurcząt za 12,88. 4 litry Coca-Coli za 9,88. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
W JYSK rozpoczęliśmy wielką wyprzedaż artykułów ogrodowych. Już teraz rabat od 30 do 60% na wszystkie artykuły ogrodowe. Na przykład krzesło ogrodowe za jedyne 135 zł. Rabat 49%. Lub parasol ogrodowy za 67 zł i 50 groszy. Rabat aż 60%. Pospiesz się, oferta ważna tylko do wyczerpania asortymentu.